Siemanko, chcę powiedzieć o takim powiedzeniu: postaw siebie na pierwszym miejscu albo wybierz siebie. Co to w ogóle znaczy? Siebie. Temu warto się przyjrzeć, kim jest ten ja, którego mamy wybrać, bo to klaryfikuje już jakby mm, całe to powiedzenie. Więc jeżeli rozpoznajemy siebie, kim w esencji jesteśmy, że jesteśmy świadomością i poprzez ta świadomość przejawia się poprzez ciało, to widzimy, że ta świadomość nie jest tylko w nas, ale ta jedna świadomość, ona obejmuje wszystko. Dlatego też rozpoznajemy, że w esencji jesteśmy jednym, a na poziomie form jesteśmy połączeni i ta świadomość uwzględnia to właśnie wszystko. I to nie znaczy, że jeżeli na przykład potrzebuję, potrzebujesz odpocząć albo zrobić coś, co pomoże ci w tej jedności, to zrezygnujesz z tego na rzecz pomagania innym, ponieważ każdy poniekąd jest odpowiedzialny za siebie, możemy się wspierać, ale każdy ma tą energię, tą moc do tego, żeby w tej świadomości się osadzić, żeby ją rozpoznać. Poza tym, jeśli będziemy robić za dużo dla innych, w takim sensie, że sami nie, sam, samym nam będzie wtedy trudno albo będzie to wręcz niemożliwe, żeby pozostać w tej świadomości, to wtedy też nie za bardzo możemy pomóc innym, bo, bo już nie widzimy innych jako, jako tego samego źródła, nie widzimy innych, nie czujemy, że jesteśmy połączeni, nie widzimy tego. Także wtedy też mamy mniejszą moc, żeby pomóc innym. Także wspierając innych, którzy mają wolną wolę do tego, że rozpoznają siebie lub nie rozpoznają siebie, że wybiorą rozpoznać siebie lub wybiorą nie rozpoznać siebie, wówczas my realizujemy to, co chce się poprzez nas przejawić z tej świadomości, czyli za, za, zainspirować innych do tego rozpoznania. Ktoś odmawia, ok, ma wolną wolę do tego oczywiście i, i ma swoją drogę też do przejścia. Więc możemy być małym elemencikiem gdzieś tam na drodze. Aczkolwiek jak ktoś jest gotowy, to te wszystkie małe elemenciki prowadzą do tego coraz bardziej i bardziej. I dzięki temu dana osoba osadza się w tej świadomości coraz bardziej, jeżeli jest gotowa, jeżeli to wybierze. I to też wpływa na nas. To wpływa na to, że na kolektywne pole, na to, że jest więcej ludzi takich w przestrzeni, a wzajemnie też się wspieramy, podnosimy. Wzajemnie to jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, jeszcze szybciej może płynąć, jeszcze, jeszcze bardziej to ugruntowanie zachodzi, jeszcze mocniej ten proces przyspiesza. Także wspierając innych, wspierasz też siebie. Dzięki.